Bóg zwraca się dziś do ciebie, drogi czytelniku, z ostrzeżeniem. Boska obecność próbuje komunikować się z tobą w sprawie konkretnej osoby w twoim życiu. Chociaż wiadomość ta może cię zaskoczyć, ważne jest, abyś słuchał uważnie. Boska istota, którą wszyscy uznajemy za Boga, ma dla ciebie konkretne przesłanie dotyczące kogoś bliskiego, kto wyrządza ci krzywdę lub sprowadza cię na manowce. Bóg jest w pełni świadomy działań tej osoby i stara się poprowadzić cię z powrotem na właściwą ścieżkę. Niezwykle ważne jest, abyś potraktował to ostrzeżenie poważnie, ponieważ może to być twoja ostatnia szansa na naprawienie sytuacji. Jeśli wierzysz w Boga, możesz ufać, że On czuwa nad tobą, prowadzi cię i chroni przed krzywdą. Jednak osoba, o której mowa, odciągała cię od ścieżki wyznaczonej przez Boga. Osoba ta wywarła na ciebie negatywny wpływ, odwracając cię od twojego prawdziwego celu i skłaniając do podejmowania decyzji sprzecznych z Bożym planem. Być może manipulowała tobą, wykorzystując twoje słabości lub po prostu kusiła cię, byś zboczył ze sprawiedliwej ścieżki. Teraz jednak Bóg daje ci szansę, by wszystko naprawić. Poprzez to przesłanie ostrzega cię przed konsekwencjami zlekceważenia Jego wskazówek. Jeśli zlekceważysz tę przestrogę i będziesz nadal utrzymywać kontakty z tą osobą, Bóg nie będzie miał innego wyjścia, jak tylko cię osądzić. Pociągnie cię do odpowiedzialności za twoje działania i decyzje, a wyniki mogą nie być korzystne. Potwierdzam mój autorytet do przekazywania informacji. Bóg daje ci możliwość uwolnienia się od tego niekorzystnego wpływu i zwrócenia się ku Niemu. Pragnie, byś wiódł życie przepełnione miłością, spokojem i prawością. Pragnie, byś zrealizował swój prawdziwy potencjał i kroczył ścieżką, którą On ci wyznaczył, ale decyzja należy do ciebie. Czy będziesz uparcie zaniedbywać Boże napomnienia i ryzykować, że staniesz przed Jego sądem, czy też posłuchasz i wprowadzisz niezbędne zmiany w swoim życiu? Przypomnijmy, że Bóg jest współczujący i przebaczający, wydaje to ostrzeżenie z miłości i troski o ciebie. Pragnie, abyś prowadził satysfakcjonujące życie, kierując się Jego boską mądrością. Nie pozwól, by ta szansa ci umknęła, zwróć uwagę na Boże przesłanie i dokonaj zasadniczych przemian w swoim życiu.
Wybierz podążanie ścieżką Boga, a otrzymasz Jego błogosławieństwa i wieczną miłość. Jeśli jednak zdecydujesz się zlekceważyć Boże przestrogi, zrobisz to na własne ryzyko. Decyzja należy do ciebie, wybierz mądrze, proszę. Tak, jeśli tego potrzebowałeś, zostało to już omówione. Każde z twoich marzeń, pragnień i potrzeb zostało już zaspokojone, żaden szczegół nie został pominięty. Wszystko, czego potrzebujesz, czeka, aż to rozpoznasz. Zrób skok wiary i zaufaj, że każdy krok twojej podróży jest bosko wspierany. Wszystkie rzeczy są wyrównane na twoją korzyść. Nic zewnętrznego nie powstrzymuje cię przed uzyskaniem dostępu do wielkości w tobie. Idź dziś naprzód z poczuciem świętowania, pewności siebie i pewności, że twoje marzenia są na skraju spełnienia. Pozbądź się wszelkich wątpliwości, lęków, obaw i poczucia beznadziei. Nie ma miejsca na fałszywe iluzje. Przyjmij manifestację swojego boskiego przeznaczenia z każdym oddechem. Twoje marzenie nie jest odległą rzeczywistością, jest tu i teraz. Amen. Jeśli wierzysz, że jesteś bardziej chroniony, niż ci się wydaje, możesz bezpiecznie otworzyć swoje serce i pozwolić sobie na otrzymanie wyższego poziomu wsparcia. Wezwij swoją duszę, swoją rodzinę, swoje kosmiczne połączenia i anielskie istoty światła. Udziel im pozwolenia, aby pomogły ci w twojej podróży. Poddaj im swoje lęki i bóle, nie musisz już nosić tych ciężarów samotnie. Przyjmij wsparcie, które cię otacza, nawet jeśli nie możesz go w pełni zrozumieć. Pozostań otwarty na dalszą pomoc, rozpoznając znaki i aktywnie szukając potrzebnej pomocy. Twoje boskie wsparcie stworzy możliwości i przyniesie połączenia wykraczające poza Twoją wyobraźnię. Ale musisz chcieć przejąć inicjatywę i przyjąć ich pomoc. Kiedy doświadczasz bólu, skup się na uzdrowieniu siebie, zamiast rozpamiętywać tych, którzy wyrządzili ci krzywdę. Nie ma potrzeby żywić do nich uczuć miłości lub nienawiści. Zamiast tego nadaj priorytet swojemu wewnętrznemu dobrostanowi i rozwojowi. Skoncentruj się wyłącznie na swoim uzdrowieniu, ustanawiając granice, obejmując swoją osobistą moc, wzmacniając swoje wewnętrzne światło, praktykując miłość do siebie i podnosząc swoje wibracje.
Kiedy twoje wibracje zmieniają się pozytywnie, przyczynia się to również do zmiany wibracji Ziemi, sprzyjając większemu światłu, miłości i pozytywnym przemianom w naszym świecie. Staraj się promieniować swoim najjaśniejszym światłem, jesteś wojownikiem światła, a nie ofiarą. Twoja intuicja jest cennym darem, mającym na celu ostrzeganie cię o informacjach, które inne zmysły mogą czasami przeoczyć. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak z osobą, miejscem lub sytuacją, zaufaj swojej intuicji. Często obserwuję, jak wątpisz w siebie, próbując być postrzeganym jako dobry, miły lub właściwy. Jednak intuicja działa bezstronnie, bez osądzania. Służy jako przewodnik, odciągając cię od energii, które nie są zgodne z twoją ścieżką. Dzisiaj jestem tutaj, aby wspierać cię w pielęgnowaniu i ufaniu twojej intuicji. Twoja intuicja daje ci siłę, miej w nią wiarę. Ktoś, komu naprawdę na tobie zależy, traktuje priorytetowo twoje samopoczucie psychiczne. Powstrzymuje się od zachowań takich jak gaslighting, ciche traktowanie lub wprowadzanie zamieszania. Nie ucieka się do manipulacji lub taktyk kontroli, takich jak emocjonalne znęcanie się. Nie angażują się w bierno-agresywne zachowania mające na celu zranienie twoich uczuć, szukanie zemsty lub wymierzanie kary. Zasadniczo nie stosują żadnych środków, aby osłabić cię w celu spełnienia własnych pragnień. Krzywda fizyczna jest jednoznacznie niedopuszczalna. Powodowanie szkód psychicznych, psychologicznych i emocjonalnych powinno być nielegalne. Ta forma krzywdy może być równie szkodliwa, jeśli nie bardziej, ponieważ rany te są często trudniejsze do wyleczenia i mogą wymagać znacznie więcej czasu na powrót do zdrowia. Jeśli zbytnio się forsujesz, zarówno psychicznie, jak i fizycznie, ważne jest, aby zatrzymać się i odetchnąć. Przepracowanie, przesada i nadmierne myślenie mogą osłabić intuicję, pozostawiając uczucie przytłoczenia i dezorientacji. W rezultacie poziom energii spada, a ogólna aura traci swoją żywotność. Pamiętaj, że zrobienie sobie przerwy, odpoczynek i naładowanie baterii jest całkowicie dopuszczalne. Niezależnie od tego, czy jest to oglądanie filmu, czy zanurzenie się w dobrej książce, poświęcenie czasu dla siebie może prowadzić do odnowienia poczucia jasności.
Zauważysz, że twoja energia i intuicja wyostrzają się, co prowadzi do szybszych manifestacji i jaśniejszej aury. Świat nadal będzie się zmieniał, a priorytetowe traktowanie dobrego samopoczucia jest niezbędne dla długoterminowego sukcesu i szczęścia. Ewoluowałeś, a okoliczności uległy zmianie. Zaakceptuj, że nastąpiła zmiana. Przyjmij tę transformację stopniowo, zrzucając swoje bariery ochronne. Odsłoń maski nałożone przez przeszłe uwarunkowania i traumę. Ujmij swoje autentyczne ja, porzucając przestarzałe mechanizmy radzenia sobie, przywiązania i potrzebę zewnętrznego potwierdzenia. Posiadasz wrodzoną moc, wystarczalność i piękno. Obejmij swoją nowo odkrytą tożsamość i podróżuj naprzód jako dziecko światła. Obejmij ponownie wolność, wpisując 444. Jeśli twoje ciało sygnalizuje potrzebę głębokiego odpoczynku podczas transformacji komórkowej, nadaj priorytet opiece nad sobą. Odżywiaj się pożywnym jedzeniem, dużą ilością snu, czystością, kontaktem z naturą, światłem słonecznym i chęcią poddania się przepływowi życia. Pozostań obecny, identyfikując wyzwalacze związane z przeszłymi traumami oczekującymi na uzdrowienie. Pozwól sobie uznać te emocje, zapewniając swoje wewnętrzne dziecko o bezpieczeństwie, miłości i zasługiwaniu na radość. Pozwól, by głęboka integracja ogarnęła Twoją istotę. Podążaj ścieżką spokoju, lekceważąc narzucone sobie obowiązki. Zaufaj temu, co przynosi spokój. Twoja intuicja zachęca Cię do zachowania optymistycznego i ciekawego spojrzenia na nieznane, wiedząc, że Twoje najjaśniejsze dni są jeszcze przed Tobą. Nie trać nadziei, zamiast tego wykorzystaj każdą okazję, by pokochać siebie i nadal kształtować swoją najlepszą rzeczywistość. Jeśli ponownie rozważasz swoje stanowisko, oznacza to pozytywną zmianę w trajektorii Twojego życia. Zmiany, przez które przechodzisz, są kierowane przez nowo odkrytą gotowość do otwarcia serca na miłość i boskie przewodnictwo. Twoje poprzednie sposoby życia nie cieszą się już Twoim zainteresowaniem, co prowadzi Cię do dystansowania się od przyjaciół i działań, które kiedyś Cię pociągały.
Teraz poszukujesz stylu życia i kariery, które są bardziej zgodne z twoimi rozwijającymi się zainteresowaniami i pasjami. Anioły prowadzą cię przez ten okres przejściowy, a prawo przyciągania zapewnia, że przyciągniesz wspaniałe nowe możliwości i relacje. Jeśli zgadzasz się z ideą, że ta krótka modlitwa ma moc manifestowania bogactwa i obfitości w twoim życiu, potwierdź się amen. Zwłaszcza jeśli jesteś empatą o duchowych skłonnościach i pragniesz wnieść pozytywny wkład w świat, to przesłanie jest dla ciebie szczególnie ważne. Nadszedł moment, w którym wielu z nas musi ponownie rozważyć swoje strategie. Być może goniłeś za pieniędzmi lub innym pożądanym przedmiotem. Anioły obfitości przypominają ci, że to, za czym gonisz, często ci umyka. Lęki napędzające tę pogoń mogą prowadzić do poczucia niedostatku i rozczarowania. Zamiast gonić, skup się na przyciąganiu tego, czego pragniesz. Przyciąganie pojawia się, gdy mówisz pozytywnie i utrzymujesz optymistyczne myśli i wizje dotyczące swoich celów. Kiedy czujesz się przytłoczony niepokojem, jest to znak od wszechświata, że twój przełom jest bliski. Gdy kończy się jeden rozdział, sprawy mogą stać się zagmatwane i trudne. Pozostań optymistyczny, wdzięczny i skoncentrowany na swojej podróży. Nie pozwól, aby negatywna energia utrzymywała się, ponieważ może ona utrwalać cykle stagnacji. Masz wybór: kontynuować te same wzorce lub przyjąć nowe początki. Niech prowadzi cię intuicja i wiara, każdy dzień przybliża cię do wielkości. Pamiętaj, że czekają na ciebie nieoczekiwane błogosławieństwa i jesteś o krok od spełnienia celu swojej podróży. Bądź cierpliwy, pokorny i wierny, cuda wkrótce się wydarzą. Wkrótce twoje życie zmieni się w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Twoja podróż jest na skraju znaczącej zmiany, która popchnie cię w kierunku większego spełnienia. Przygotuj swojego ducha na rozpoczęcie głębokiego i transformującego rozdziału. Rozwój, którego ostatnio doświadczyłeś, jest na krawędzi przyniesienia głęboko satysfakcjonujących rezultatów. Pozostań uważny i otwarty. Twoja współczująca natura i czysta dusza pozwalają ci głęboko doświadczać niuansów życia. Zrozum, że ta wrażliwość jest twoją siłą, a nie słabością.
Przyjmij to, kim jesteś, ponieważ świat pragnie więcej twojej prawdziwej obecności. Pamiętaj, że choć nie jest twoim obowiązkiem uzdrawianie każdego, kogo napotkasz, ważne jest, aby zachować życzliwość podczas całej podróży. Otaczaj się tymi, którzy naprawdę cię cenią i unikaj tych, którzy próbują wykorzystać twoją energię. Jesteś rzadkim klejnotem, obdarzonym zwiększoną wnikliwością i boskimi cechami. Niech twoje światło świeci gdziekolwiek się pojawisz. To naturalne, że zastanawiasz się nad przeszłymi decyzjami i zastanawiasz się nad alternatywnymi ścieżkami, ale karanie siebie nie służy żadnemu celowi. Dokonałeś wyborów w oparciu o wiedzę i emocje, które miałeś w tamtym czasie. Rozwój to podróż polegająca na uczeniu się i ewolucji. Być może teraz dokonałbyś innych wyborów. A może twoje obecne ja jest ukształtowane przez te przeszłe decyzje. Zaufaj swojej ścieżce, jasność nadejdzie w odpowiednim czasie. Zdefiniuj swoje pragnienia i uwierz w ich osiągalność. Zaufaj swojej zdolności do manifestowania swoich marzeń. Wierzę, że zasługujesz na to, czego pragniesz i że jest to dla ciebie osiągalne. Każdego dnia poświęć chwilę na zamknięcie oczu i wizualizację tego, czego pragniesz. Poczuj emocje związane z posiadaniem tego, skupiając się na wdzięczności za to, co już posiadasz. Następnie uwolnij to do wszechświata i zaufaj, że to się zamanifestuje. Niech spłyną na ciebie boskie błogosławieństwa. Jesteś u progu cudu, który odmieni twoje życie. Wkrótce wszystko się zmieni. Twoja ścieżka zmienia się dla twojego większego dobra. Twój niedawny rozwój wkrótce przyniesie głębokie korzyści. Zaufaj przewodnictwu aniołów i duchowych przewodników podczas tego przejścia. Wszystko, o co proszą, to twoje zaufanie, wiara, że boskie siły poprowadzą cię do idealnego miejsca. Jeśli zdecydujesz się na konkretne miejsce, a sprawy nie potoczą się po twojej myśli, to prawdopodobnie dlatego, że wszechświat ma dla ciebie coś lepszego w zanadrzu. Spodziewaj się cudów, które umożliwią ci dokonanie tej zmiany. Zachowaj optymizm i nie ulegaj iluzjom lub nastawieniu na niedobór. Anioły utorują ci drogę i przedstawią ci nowych ludzi, którzy mogą cię poprowadzić. Wierzę w siebie jest kluczową afirmacją dla manifestacji.
Ważne jest, aby docenić i uznać to, gdzie jesteś obecnie, jednocześnie koncentrując się na swoich celach. To naturalne, że chcesz robić postępy w swojej podróży, co jest pozytywnym znakiem, że jesteś na dobrej drodze. Nie zapominaj jednak o pielęgnowaniu chwili obecnej i nie rezygnuj ze szczęścia tylko dlatego, że nie dotarłeś jeszcze do celu. Wdzięczność przyciąga więcej rzeczy, za które można być wdzięcznym, więc bądź dumny z dotychczasowych postępów. Zaufaj, że gdy twoja dusza wyznaczy swoją intencję, pojawią się nowe możliwości, które poprowadzą cię w kierunku pożądanej ścieżki. Zwracaj uwagę na znaki i pozostań w zgodzie ze swoją wizją, dopóki się nie zmaterializuje. Pamiętaj, że nie jesteś zwykłą istotą, jesteś boski. Otocz się tymi, których energia rezonuje autentycznie i pozwól odejść tym, którzy cię powstrzymują. Idź naprzód, aż twoje marzenia staną się rzeczywistością, ponieważ w odpowiednim czasie tak się stanie. W świecie, w którym oglądanie całych seriali telewizyjnych i dostawy posiłków pod drzwi są powszechne, wszystko jest możliwe. Często zmagamy się z cierpliwością i wdzięcznością. Duchy podróży przypominają nam, że wszechświat działa w dłuższej skali czasowej. To, że rzeczy nie dzieją się natychmiast, nie oznacza, że nigdy się nie wydarzą. Pozostań oddany swoim celom, kontynuuj wysiłek i trzymaj się wiary. Rozumiem, że jest to trudne, ale twoje marzenia są zbyt cenne, aby je porzucić, biorąc pod uwagę wszystkie lekcje, które zdobywasz po drodze. Każda mała wygrana przyczynia się do czegoś znaczącego. W świecie, w którym oglądanie seriali i błyskawiczne dostawy posiłków są normą, nie jesteśmy przyzwyczajeni do czekania lub rozkoszowania się procesem. Należy jednak pamiętać, że wartościowe osiągnięcia wymagają czasu. Duchy podróży zachęcają nas do zaufania w rozwój wydarzeń, nawet jeśli wydają się one powolne. Wytrwaj w dążeniu do swoich celów, sumiennie wkładając pracę i zachowując wiarę w proces. Pomimo trudności, nie rezygnuj ze swoich marzeń, każdy krok naprzód liczy się w kierunku czegoś znaczącego. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w siłę wyższą. Nadszedł czas na zmianę. Twoi aniołowie stróże i przewodnicy duchowi pracują nad podniesieniem Twojego ducha i energii.
Podczas tego przejścia wszystko, czego się od ciebie wymaga, to zaufanie, zaufanie, że boskość i anioły doprowadzą cię do idealnego miejsca. Jeśli wybrałeś konkretną ścieżkę, a ona nie wypaliła, może to być oznaką czegoś większego w zanadrzu. Zamiast się zniechęcać, przewiduj pozytywne wyniki, które pozwolą ci zaakceptować zmiany. Zachowaj pełną nadziei perspektywę i nie daj się złapać w pułapkę iluzji lub myśli o niedostatku. Anioły utorują ci drogę i przedstawią cię nowym osobom, które mogą rzucić światło na twoją podróż. Bóg obserwował ścieżkę, którą kroczysz i towarzystwo, w którym się obracasz. Jest świadomy kogoś w twoim życiu, kto wyrządza krzywdę, czy to fizyczną, emocjonalną czy duchową. Osoba ta może mieć nad tobą kontrolę, kierując cię na szkodliwą trajektorię, która odbiega od Bożego planu. Nawet jeśli teraz tego nie dostrzegasz, ta osoba nie powinna pozostać w twoim życiu. Bóg wysyła ci wiadomość, ponieważ przewiduje znaczne szkody w przyszłości, jeśli ta osoba nadal będzie miała na ciebie wpływ. Pragnie uchronić cię przed bólem i skierować ku lepszej, jaśniejszej przyszłości. Aby jednak tak się stało, musisz posłuchać jego ostrzeżenia i podjąć działania. Ważne jest, aby potwierdzić swoją wiarę w siebie. Zrozumiałe jest, że kuszące może być lekceważenie takich wiadomości. Może się wydawać, że łatwiej jest trwać na obecnej ścieżce, odsuwając na bok znaki i ostrzeżenia. Ale Boże przesłania nie powinny być ignorowane, a On jasno dał do zrozumienia, że zlekceważenie tego ostrzeżenia będzie miało konsekwencje. Bóg oświadczył, że jeśli zignorujesz to przesłanie i pozwolisz tej osobie pozostać częścią twojego życia, poniesiesz konsekwencje. Choć może to zabrzmieć surowo, ma to kluczowe znaczenie dla twojej ochrony. Bóg bardzo troszczy się o ciebie i pragnie dla ciebie jak najlepiej, nawet jeśli oznacza to uciekanie się do drastycznych środków, aby przyciągnąć naszą uwagę. Ważne jest, aby uznać tę prawdę. Dlatego gorąco zachęcam Cię, drogi czytelniku, do poważnego potraktowania tego ostrzeżenia, zważenia na Boży przekaz i podjęcia kroków w celu wyeliminowania tego szkodliwego wpływu z Twojego życia. Miej wiarę w Boży plan dla Ciebie, wierząc, że On poprowadzi Cię ku jaśniejszej przyszłości. Jeśli zdecydujesz się zignorować to ostrzeżenie, Pamiętaj, że zostałeś ostrzeżony. Decyzja należy teraz do ciebie. Czy będziesz uparcie podążać szkodliwą ścieżką, czy też posłuchasz Bożego ostrzeżenia i będziesz dążyć do pozytywnych zmian? Wybór należy do ciebie, ale błagam cię, abyś wybrał mądrze i nadał priorytet swojemu dobru. Jeśli jesteś gotowy do działania, rozważ podzielenie się tą wiadomością z 5 osobami, które ufają Bogu. Skomentuj Jezus jest Panem, aby okazać wsparcie dla naszego kanału. Nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, klikając ikonę dzwonka.